Impuls kształceniowy. Podcast Centralnej Szkoły Instruktorskiej. Czuwaj! Witam Was w 14. odcinku podcastu Centralnej Szkoły Instruktorskiej Impuls kształceniowy. W tym odcinku rozmawiać będę z harcmistrzynią Katarzyną Walkowską o obrzędowości kursowej. Zastanawiać będziemy się, jaka obrzędowość najlepsza jest na kurs, kiedy obrzędowość się sprawdza i co zrobić, by była odpowiednia dla osób dorosłych. Każdy z Was na pewno ma w swojej pamięci taką obrzędowość, która sprawdziła się w 100%, która była pomocą, a nie przeszkodą w realizowaniu celów kursowych. Pomyślcie o niej, wspomnijcie ją ciepło i posłuchajcie naszej rozmowy. Dawajcie znać, jakie są Wasze ukochane obrzędowości kursowe. Czuwaj!
Czuwaj.
Dzisiaj moim gościem jest harcmistrzyni Katarzyna Walkowska. Kasia jest dzisiaj ze mną, ponieważ ostatnio razem prowadziłyśmy webinar i po tym webinarze mnie oświeciło, że chcę tu Kasię dla Was zaprosić, by porozmawiać o obrzędowości. Kasia jest członkinią Centralnej Szkoły Instruktorskiej, członkinią komendy tej szkoły. Od lat kształci, a obecnie także zajmuje się stopniami instruktorskimi w Chorągwi Ziemi Lubuskiej. Ale kształciłaś i w Chorągwi Ziemi Lubuskiej, i w Chorągwi Łódzkiej, no i teraz na poziomie centralnym, więc pewno tych obrzędowości masz na swoim koncie niejedną.
Mam doświadczenie organizacji prawie wszystkich rodzajów kursów, jakie w tej organizacji się odbywają i kształcę od kilkunastu lat, więc i lepsze, gorsze obrzędowości faktycznie gdzieś mam na swoim koncie.
I lepsze i gorsze to bardzo ważne, ponieważ mamy taką myśl, że można też mówić o złych doświadczeniach i o nich pewno też powiemy. Powiedziałaś, że obrzędowości na różnych poziomach organizacji to chyba nie jest tak, że obrzędowość jest tylko dla harcerzy i tylko dla kształcenia osób w wieku wędrowniczym.
Nie, nie, jestem przekonana, że obrzędowość to jest coś, co jest dla całej naszej organizacji. Trochę myślę sobie, że taką po prostu mamy organizację i to jest też coś, co nas w jakiś sposób pewnie wyróżnia od innych form szkoleniowych, ale ja myślę sobie też, że to jest też ważne, że pracując z dorosłymi, tak naprawdę pewnie nawet niezależnie od ich wieku, to pracujemy z osobami, które za chwilę będą pracować właśnie z osobami dużo młodszymi, z harcerzami bądź też z bardzo młodymi instruktorami, czyli też dobrze, żeby oni doświadczyli pewnej obrzędowości, zagłębili się w nią jako odbiorcy, żeby móc pewne rzeczy gdzieś dawać, przekazywać. I to jest istotne. Nie wiem, jak myślę sobie na przykład o kursie członków KSI i o obrzędowości, którą można byłoby tam stworzyć i o obrzędach, które można pokazać, No to jest idealna okazja do tego, żeby zainspirować kursantów, do tego, żeby właśnie odczarować te spotkania i zbiórki KSI, żeby to nie były smutne spotkania przy stole egzaminacyjnym, tylko spotkania w harcerskim klimacie. Kursy wszystkie związane z osobami, które pracują później z kadrą, nie wiem, namiestnicy, komendanci szczepów, no to jak najbardziej, oni po prostu też są dawcami tej obrzędowości dalej, więc dobrze, żeby po prostu i też na sobie w jakiś sposób doświadczyli. No ale myślę, że to, co jest kluczowe, no to jest to, że w zależności od tego, z kim pracujemy, no to ta obrzędowość musi być dobrana po prostu dobrze, naturalnie, żeby uczestnicy też się dobrze czuli w tej obrzędowości.
Zanim przejdziemy do przykładów i porozmawiamy o konkretnych kursach, bo mamy tutaj kilka opowieści, przygotowałyśmy sobie kilka naszych wspomnień kursowych, dobrych obrzędowości oraz właśnie tych, które nie wyszły, to jakbym Cię zapytała, co to jest w ogóle obrzędowość kursowa? Byłabyś w stanie zaproponować jakąś definicję?
Narzędziem do realizacji celów, jakie przed kursem stawiamy. Takim dodatkowym, z którego chyba potęgi nie zdajemy sobie sprawy, to trochę czasami jak bohater drużyny, takie dodatkowe po prostu narzędzie, z którego możemy znakomicie skorzystać. I dlatego kluczowe jest też to, żeby obrzędowość powstawała po tym, jak te cele sobie ustalimy, jak wiemy, co chcemy kursem osiągnąć i wtedy dobrać taką obrzędowość, która pozwoli nam cele realizować, wzmocnić ten przekaz.
Wydaje mi się, że często popełniamy ten błąd, że mamy pomysł na obrzędowość, bo coś nas ucieszyło, coś nam się spodobało, decydujemy się na to, żeby o tej obrzędowości opowiadać, zanim jeszcze właśnie wymyślimy cele, a później ta obrzędowość za nic nie chce się z tymi celami skleić.
Ta obrzędowość tak naprawdę ma też ogrom różnych takich dodatkowych właściwości. Jedno to jest właśnie to, że jest oparte o jakieś idee, cele, które nam chodzi i po prostu jesteśmy w stanie bardziej za pomocą jakiejś metafory próbować to przekazać, że zajęcia też mogą mieć jakąś kanwę i spójność się jakąś tworzy, więc to jest jedno. To też jest przykład dla naszych właśnie kursantów, jak pracować z taką obrzędowością naturalnie. To jest też budowanie jakiejś takiej tożsamości, wspólnoty, bo jesteśmy skupieni wokół jakiejś wspólnej idei, mamy jakieś obrzędy, które tylko my rozumiemy, to zawsze po prostu buduje grupę, a przecież o to nam chodzi na kursie. I myślę sobie też po prostu taka obrzędowość może być też bardzo cennym takim narzędziem po prostu edukacyjnym, bo czasami musimy coś poczytać, coś poznać, żeby w tą obrzędowość się wgryźć. No i dzięki temu po prostu zdobywamy wiedzę o czymś.
Ponieważ obrzędowość odpowiada na cel, no to ma różne zadania, tak? Powiedziałaś o tym, że mamy budować wspólnotę, że budujemy wokół wspólnego, że jakby jednoczymy ludzi wokół tej obrzędowości. Powiedziałaś o tym, że obrzędowość może uczyć, tak? To jest pewna wiedza, to są też umiejętności. Ja bym dodała atmosferę, tak? Że zawsze tą atmosferę dużo łatwiej buduje się wokół jakiejś obrzędowości. No i jeszcze pewno do tych kompetencji, wiedzy, umiejętności dodałabym także postawy, bo zapewne obrzędowość może także przekazywać jakieś wartości.
Chyba to przekazywanie pewnych tych idei w tej obrzędowości wydaje mi się takie najistotniejsze. Oddziaływanie na postawę.
Tutaj doskonale oddziałuje oczywiście cecha, jaką jest pośredniość. Wiadomo, że oczywiście na kursie wykorzystujemy tą metodę już jako narzędzie, z którego możemy skorzystać, nie narzędzie wychowawcze, ale nagraliśmy takie dwa długie podcasty o tym, jak analizować kształcenie przez metodę, przez cechy metody i myślę sobie, że tutaj obrzędowość też doskonale można tak analizować. Czy zaproponujemy jakieś przykłady? Chciałabyś opowiedzieć o jakichś fajnych przykładach obrzędowości, z którą miałaś przyjemność pracować?
Tak, mam kilka takich przykładów. I tak myślałam sobie w ogóle o jakichś różnych rodzajów kursów. Myślę sobie na przykład o kursie przewodnikowskim Wyprawa. I to był kurs przewodnikowski, połączony też z kursem drużynowych, ale oparty o prawo harcerskie. To było bardzo mocne oddziaływanie faktycznie na tą postawę, na to takie świadome już takie właśnie instruktorskie rozumienie prawa harcerskiego, umiejętność spojrzenia na siebie też przez pryzmat tego prawa, no i właśnie takiego myślenia instruktorskiego i dojrzewania do bycia instruktorem drużynowym, z świadomie po prostu pracującym z prawem harcerskim, żeby to nie były też tylko takie powierzchowne działania, tylko po prostu dogłębne zrozumienie, no bo bez tego po prostu nie da się dobrze pracować z prawem harcerskim. I pamiętam, że to była bardzo obrzędowość taka dojrzała, dorosła, taka dobra w ogóle też dla instruktorów, bardzo harcerska. Ta nazwa wyprawa też dawała możliwość jakiegoś działania związanego z odkrywaniem, z podróżowaniem, dążeniem do celu, więc ona też była taka dosyć dobra, plastyczna pracy takiej, nie wiem, codziennej w tworzeniu zajęć.
Ale jednocześnie z tego, co mówisz, obrzędowość, która jest bardzo niedosłowna, bo nie jest to zabawa w piratów <laughs> czy wyprawa w góry, tylko jest to coś, co jest wyprawą do jakiegoś ideału.
To jest to, gdzie można się czasami przejechać na takich obrzędowościach i też mam właśnie wspomnienie takich gorszych, powiedzmy, obrzędowości, gdzie za bardzo one mogły być ideowe, w związku z tym brakowało takich elementów namacalnych, także jednak na kursie pewne rzeczy, nie wiem, dobrze zwizualizować. Czasami mamy właśnie bardzo dobrą ideę, naprawdę jest to spójne z celami, które sobie stawiamy, właśnie dobrze brzmi, natomiast rozjeżdżamy się gdzieś na realizacji, na tym, że nie da się stworzyć właśnie tych zajęć opartych o to, bo to wszystko jest za bardzo ideowe, a za mało namacalne i myślę sobie, że są kursy, przy których to mogłoby się sprawdzić, że może być bardziej ideowe, natomiast myślę sobie o kursie przewodnikowskim czy kursie drużynowych, to myślę, że ta namacalność jest bardzo potrzebna, bo to jest ta grupa, która najbardziej tą obrzędowość przekłada i jakby umiejętność pracy z obrzędowością później na działanie w swoich jednostkach.
No a skoro ta obrzędowość się może nie udać, masz jakiś negatywny przykład?
No z takiej obrzędowości właśnie za bardzo ideowej, chociaż w pełni odpowiadającej na cele, które sobie stawialiśmy przed kursem, To mam wspomnienie też właśnie z kursu przewodnikowskiego, kursu, który był organizowany w formie obozowej w lesie. Kurs nazywał się Horyzont. Idea była oczywiście słuszna, poszerzania horyzontu, szerszego spojrzenia na pewne rzeczy. No właśnie, nawet jakieś elementy wystroju obozu, mówię o tych namacalnych elementach rozpoczęcia czy zakończenia dnia. Ja pamiętam, że to dla nas było jakimś ogromnym wyzwaniem, żeby trochę czasami naciągać tą obrzędowość, żeby dać jakąś inspirację, jak zastępy mogą się nazywać. I pamiętam, że to dla nas było bardzo trudne. Wybrnęliśmy z tego i oczywiście pewne rzeczy da się zrobić, natomiast myślę, że nie został wykorzystany w pełni potencjał tej obrzędowości. Dla kadry to było bardzo duże, duże wyzwanie, żeby gdzieś tam próbować spinać. A to tak nie powinno być. To powinna być obrzędowość, która ułatwia. Jak powiedziałam, że to jest dodatkowe narzędzie, więc ono nie może być kulą u nogi.
No tak, to myślę, że to jest bardzo ważne. Obrzędowość ma ułatwiać i ma być ułatwiająca pracę, a nie utrudniająca. Ja mam za to takie wspomnienie też z kursu, które razem robiłyśmy. To była obrzędowość Axis Mundi, czyli środek świata, i ona łączyła dwie sfery, czyli była obrzędowością, która jest namacalna bardzo, bo ona nawiązywała do Słowian. Korzystaliśmy z różnych takich elementów słowiańskich, a z różnych bardzo ideowa. Bo ten Axis Mundi to był środek ziemi, no nawiązywał do takich elementów różnych nienamacalnych, takiego celu, do którego się dąży. I to też pamiętam, że bardzo ciekawie wyszło.
I tam właśnie był ten element, o którym wspominałam, trochę może edukacyjny, ponieważ zastępy swojej obrzędowości tworzyły wokół drzew, czyli musiały jedno drzewo na pewno dobrze, dobrze poznać, umieć je pewien gdzieś w jakiś sposób rozpoznać jego właściwości.
A jednocześnie mam taką myśl, że wiele tych naszych obrzędowości ciągnęło do przyrody. Przyroda w ogóle jest takim elementem obrzędowości, która będzie odpowiednia i na kurs przewodnikowski, i na kurs podharcmistrzowski, i na kurs harcmistrzowski. I to jest tak naturalne dla harcerstwa, że zawsze pewno będzie w tym kierunku szło.
Harcerze żyją w lesie, przynajmniej żyć powinni. Więc myślę, że takie obrzędowości, no i naturalnie właśnie te wszystkie jakieś zbudowane wokół tych wątków słowiańskich, bycie z przyrodą w przyrodzie, to też zawsze są pewne wątki w pełni dla nas naturalne.
Patrząc dalej po kursach, bo to mówiliśmy tutaj o kursach drużynowych czy przewodnikowskim, ja mam taką swoją ulubioną obrzędowość podharcmistrzowską. Kurs się nazywał Nanga Parbat. Ona była ciekawa też z kilku powodów. Po pierwsze, dotyczyła tego, że sięgamy gdzieś, idziemy gdzieś w bardzo daleko i właściwie wiadomo, że dla przeciętnego wędrowca szczyt himalajski jest niedościgniony. I trochę sobie tak myśleliśmy też wtedy o tej drodze podharcmistrza, że te ideały są daleko i trzeba naprawdę daleko sięgać i dużo włożyć w to energii. To był taki czas, kiedy w Himalajach zdarzył się znany wypadek polskich himalaistów i ta Obrzędowość dawała nam też dużo takiej możliwości dyskusji, zastanawiania się nad moralnością, nad ideałami, nad decyzjami, które musimy podejmować. Ale ta obrzędowość miała coś jeszcze. Ona wyszła, wydaje mi się, wtedy bardzo, bardzo fajnie, ponieważ kadra tego kursu to byli ludzie, którzy jakoś tam byli zainteresowani tym tematem. I ona, brzydko powiem, zażarła, bo myśmy ją bardzo, ale to bardzo czuli. I myślę, że to też jest bardzo ważny warunek obrzędowości.
Myślę, że tutaj są takie w ogóle dwa warunki, jak sobie myślę o kadrze. Po pierwsze właśnie to jest to, że kadra musi to czuć, musi być wiarygodna. Wiarygodność kadry jest jeszcze bardziej potrzebna, bo my też właśnie jakby tą wiarygodnością, swoim zaangażowaniem też pewne rzeczy przekazujemy i wychowujemy. Natomiast drugie, to rozumienie, po co nam ta obrzędowość. Więc myślę, że jak te dwa czynniki zagrają, to ma szansę po prostu być bardzo dobrą obrzędowością, która zbuduje ten kurs.
To przypomniała mi się jeszcze jedna obrzędowość. W odbiciu do tego, co mówisz, że te obrzędowości na wielu kursach pewno, które razem robiłyśmy albo gdzieś obok nas one były, to były kursy o przyrodzie, ale my też kiedyś zrobiliśmy kurs, który był miejski właściwie prawie. Przynajmniej jeden biwak miał w centrum Łodzi miejsce i myśmy się nazywali wtedy Alternatywy 4.
O tak.
I to też jest takie moje wspomnienie, którym chcę się podzielić, no bo ten kurs nic nie miał wspólnego z przyrodą oczywiście i z naturą. Nawiązaliśmy do znanego polskiego serialu, do znanej komedii i też mam takie wspomnienie, że to ciekawie wyszło, bo to po pierwsze było zaskakujące, po drugie, dlaczego alternatywy? Dlatego, że mieliśmy taki moment, że zastanawialiśmy się nad tym, że ten podharcmistrz ma patrzeć w różne kierunki, ma szukać różnych rozwiązań. I chyba nam to słowo alternatywa się pojawiło gdzieś w głowie i chcieliśmy, żeby taki podharcmistrz budował swoje alternatywne nowe rozwiązania, żeby nie szedł utartymi szlakami. No i przy okazji wykorzystaliśmy ten humorystyczny fragment. To, co pamiętam, to to, że budowaliśmy mnóstwo bloków tam <laughs> z różnych materiałów, ale to świetnie zagrało, bo to było o budowaniu, o szukaniu rozwiązań.
Tak.
Bardzo dobrze to wspominam i to doskonale też odpowiadało na tą potrzebę, która zaistniała, tego jak widzimy podharcmistrza.
Ja mam z kolei z tego kursu takie wspomnienie, to o czym mówiłam, że dobrze, żeby ta obrzędowość też pomagała jakby poszczególne zajęcia wkładać. Ja pamiętam, że całkiem dobrze się właśnie do tej obrzędowości, jednak nawiązującej trochę do filmu, udawało się tak naprawdę coś robić i ja pamiętam takie zajęcia przygotowałam w ogóle o roli podharcmistrza i on był trochę takim kolejkowym takim jokerem, nawiązanie właśnie do tego PRL-u i dostania po prostu w kolejkach. I właśnie, że to już powinien być taki instruktor, który po prostu w razie konieczności jest w stanie po prostu być wszędzie i być elastyczny. Ja pamiętam, że ten motyw w ogóle bardzo mi wtedy zbudował całą kanwę zajęć.
No i pozwolę sobie wspomnieć o kursie harcmistrzowskim, który zresztą dopiero co się skończył, kursie Matecznik. Kiedy nagrywamy ten podcast, ja jeszcze nie odespałam kursu. Myśmy się nazwali Matecznik, bo szukaliśmy czegoś, co będzie nawiązywać jak najbardziej do harcerskiego systemu wychowawczego. No i poszło w przyrodę, znowu ta przyroda. I ten matecznik nie jest w ogóle skomplikowany. To jest po prostu miejsce w lesie, które jest bezpieczne dla zwierząt i takiego miejsca też szukaliśmy dla nas. I to było coś, co tak zagrało u osób bardzo już dorosłych, bo to przecież kurs harcmistrzowski, Coś, co wywołało w nas mnóstwo emocji. Nawiązaliśmy do zwierząt, mieliśmy bardzo proste obrzędowości zastępów, poszukiwały zastępy nazw zwierząt, które występują w tym obszarze, gdzie przebywaliśmy. I tutaj niepotrzebne było nic wyszukanego, a jednak po prostu udało się przez naturalne bycie w lesie, bo byliśmy zaraz u bram rezerwatu bukowego, przez naturalne bycie w lesie, przez cowieczorne siadanie przy ognisku, przez gotowanie przy ogniu, przebywanie w tym lesie, wędrowanie po nim, udało nam się po prostu stworzyć coś bardzo, bardzo naturalnego, coś, co doskonale zagrało. No ale to są kursy, ten kurs przewodnikowski, podharcmistrzowski i harcmistrzowski, to są kursy jednak formujące, gdzie pewna obrzędowość jest naturalna. Czy uważasz, że obrzędowość potrzebna jest też na kursach do funkcji?
Jestem przekonana, że to też tam jest potrzebne właśnie, bo w ramach różnych funkcji, które pełnimy, nie tylko funkcji drużynowego, też z tą obrzędowością powinniśmy umieć pracować. To są funkcje, gdzie wydaje mi się to, nie wiem, absolutnie naturalne. I nie wyobrażam sobie, że kurs metodyków, namiestników nie będzie zbudowany na jakiejś obrzędowości, ale myślę sobie też o komisjach stopni instruktorskich, właśnie uświadomienie instruktorom, że działalność komisji też może mieć jakieś obrzędy i że te obrzędy są potrzebne i że te zbiórki właśnie nie będą egzaminami, tylko zbiórkami harcerskimi, że pewne obrzędy pomogą zbudować atmosferę, więc jak najbardziej tak, no bo te funkcje po prostu na kursie będą odbiorcami obrzędowości, natomiast na co dzień po prostu są użytkownikami, twórcami pewnych obrzędów i obrzędowości, bo pracują z młodymi instruktorami, bo pracują z wędrownikami, ale też pracują po prostu z instruktorami. Jakby to tworzenie, to jest to, o czym rozmawialiśmy, po co w ogóle obrzędowość, no to ta atmosfera, ta tożsamość, ta wspólnota, taka po prostu na co dzień, to budowanie wokół pewnej jakiejś idei, która nas spaja, no jest niesamowicie ważne.
Możesz nam podać jakiś przykład takiej obrzędowości dla kursu, nie wiem, szczepowych, kursu kadry kształcącej? Co by to mogło być?
Miałam taki kurs komendantów szczepów, który nazywał się Roszada. On był oparty o motyw szachowy i bardzo nam zależało, żeby pokazać tą pracę z kadrą jako taką kluczową. Już to jest trochę taka gra w szachy, że trzeba po prostu jakby umieć odpowiednio grać, znać zasady i że tak naprawdę przesunięcie pionka w jedną stronę zmienia sytuację na całej szachownicy i to jest coś, nad czym trzeba po prostu ciągle panować, a jednocześnie właśnie to była taka obrzędowość, z którą bardzo dobrze nam się pracowało, no bo te szachy są namacalne, bo każde zajęcie się rozpoczynało się od tego, że ta szachownica była i zastępy swoją gotowość do zajęć, że są w komplecie właśnie zaznaczały, kładąc swój pionek przygotowany, związany właśnie ze swoją obrzędowością zastępu właśnie na szachownicy, tak? Więc jakby wszystkie pionki są w grze, więc rozpoczynamy grę. Więc to bardzo jakoś pamiętam, dobrze nam się po prostu z tą obrzędowością pracowało. No i dwie obrzędowości takie, o których sobie myślę, one mają też taki dodatkowy element, trochę właśnie edukacyjny, a trochę odwołania do czegoś lokalnego. Myślę, że to też jest jakby ciekawe, jak sobie myślimy właśnie o obrzędowości, żeby ona była naturalna. Jedna taka obrzędowość to obrzędowość kursu kadry kształcącej, który robiliśmy w Chorągwi Ziemi Lubuskiej i odwołanie do nietoperzy, które tutaj w naszym regionie lubuskim, w okolicach Międzyrzecza jest ich najwięcej. To jest coś, czym się faktycznie tutaj ziemia lubuska może nie poszczycić. Dla nas to też było rozwojowe, tak możemy się po prostu też w ogóle czegoś dowiedzieć o nietoperzach, o różnych gatunkach nietoperzy. A drugi przykład, który mi przychodzi do głowy, to z kolei Wielka Gra i to był kurs komend hufców w Chorągwi Łódzkiej i to było odwołanie do bohatera chorągwi, do Aleksandra Kamińskiego. Książek, które pisał, to myślę, że to też był bardzo, bardzo jakiś taki ciekawy pomysł budowania zajęć. To był też kurs dosyć nietypowy w pandemii organizowany. Natomiast to też pamiętam, że te elementy obrzędowości pomogły nam się w tych online'owych rzeczach odnaleźć.
Ten podcast przyniesie mi jeszcze jedną myśl. Zrobiłyśmy razem bardzo dużo kursów.
<laughs> To prawda.
To musimy sobie powiedzieć. Wielką grę również. Ten edukacyjny wymiar też myślę, że bardzo ważny. Wszystkie obrzędowości związane z historią harcerstwa. Myślę, że to są jeszcze obrzędowości, które mają olbrzymią wartość i warto wspominać. Zostawmy te przykłady. Jeszcze porozmawiamy sobie za chwilę może o jakichś fajnych elementach obrzędowych, które Ci przyjdą do głowy. Myślę sobie, że udało nam się wiele razy spowodować, że obrzędowość będzie odpowiednia dla dorosłych. I to takich dorosłych, młodych dorosłych, jak i dorosłych takich dużo więcej nawet niż 35+. I zastanawiam się, jaką radę byś dała. Co zrobić, żeby obrzędowość była dla dorosłych?
Ona musi być po prostu naturalna. No nie może to być obrzędowość infantylna. To jest taki pierwszy weryfikator, czy my ją czujemy i my czy czulibyśmy się po prostu w niej dobrze, w tych elementach obrzędowości, o których sobie rozmawiamy. Ale tak, że ta obrzędowość po prostu musi być naturalna, musi być, nie stawiać w jakiejś trudnej, niekomfortowej sytuacji naszych kursantów. Ja myślę, że w ogóle sobie warto byłoby sprawdzić obrzędowość takim papierkiem lakmusowym metody. I ja takie zadanie bardzo często na kursach drużynowych, które organizowałam, dawałam kursantom, którzy właśnie przygotowali jakieś pomysły na swoje obrzędowości obozowe, żeby zastanowili się właśnie, ta obrzędowość czy jest metodyczna, żeby przeanalizowali sobie w kontekście cech metody, czy jest harcerska, czy poprzez nią właśnie jesteśmy w stanie oddziaływać na postawę i dążyć do tego, jakby o co nam chodzi w harcerstwie.
Zaraz spróbuję w takim razie zobaczyć, jaka musi być obrzędowość zgodna z cechami metody. Powiedziałyśmy już o pośredniości na samym początku. Teraz mówisz o naturalności. Dodałabym do tej naturalności jeszcze taką myśl, że jest cienka granica między czymś, co może być infantylne, a nie. I ja mam taki papierek lakmusowy, że ja zawsze sobie zadaję pytanie, czy ja bym chciała w tym wziąć udział.
Że jak myślałam sobie o naturalności, nie tylko z kim pracujemy, ale też gdzie na przykład planujemy ten kurs, że być może kursy właśnie leśne, a jak wiemy, że będziemy robić kursy miejskie bardziej, no to te obrzędowości też mogą się może trochę różnić, bo być może właśnie poznawanie lasu bukowego i obrzędowość matecznika w centrum dużego miasta nie będzie do końca <laughs> naturalna, a można po prostu poszukać faktycznie dobrej obrzędowości. Jak już jesteśmy w tym mieście i nie mamy możliwości wyjechania gdzieś na obrzeża do lasu, no to zastanowić się, jak można wykorzystać.
No dobra, to mamy pośredniość, mamy naturalność. Trochę wspomniałyśmy już o świadomości celu, o dobrowolności.
No bo myślę sobie, że każdy uczestnik kursu musi mieć świadomość, o czym jest ta obrzędowość, tak? Dlaczego właśnie ona? Pozytywność.
Myślę, że to jest osobny w ogóle wątek na rozmowę. Tak naprawdę, jak rozumiemy tą pozytywność i tym bardziej właśnie jak myślę sobie o obrzędowości, czy to jest coś, co jest oparte na dobrych założeniach, czy dążymy do tych ideałów określonych w naszym prawie i czy ona kształtuje tą naszą właśnie postawę w jakiś w ogóle dobry sposób. Ta pozytywność bardzo mocno może wyjść w szczegółach, czyli tym, co proponujemy, w jakimś tam współzawodnictwie, w tym, co podlega temu współzawodnictwu. Czy te rzeczy też są pozytywne? Czy nie ma czegoś, gdzie piętnujemy ludzi?
Chciałam powiedzieć, że po prostu przekazujemy dobre wzorce.
Po prostu kursy są od tego też, żeby pokazywać przede wszystkim dobre wzorce, tą otoczką tak naprawdę.
No dobra, została nam indywidualność i wzajemność oddziaływań. Trochę widzę tu powiązania, bo to oddziaływanie na konkretną osobę jest i w jednej, i w drugiej cesze. Jak sprawić, żeby obrzędowość, która jest stworzona dla jakiejś grupy, no bo ona odpowiada na cele drużyny całej kursowej czy zastępu kursowego, co zrobić, żeby ona oddziaływała także indywidualnie?
Kursy to mają to zadanie, że jesteśmy tam grupą na potrzebę trochę kursową, ale jesteśmy jednostkami, które za chwilę wracają do swoich środowisk to robić, więc właśnie to oddziaływanie na jednostkę, każdy tej trochę obrzędowości bierze dla siebie. Ją poznaje, doświadcza i bierze na siebie, więc myślę, że to jest na pewno. A dwa, może właśnie różnymi też działaniami może dać jakąś taką przestrzeń do indywidualnego pewnego, no pewnych jakichś indywidualnych doświadczeń. Tym bardziej jak sobie, nie myślę o kursach jakichś formacyjnych, gdzie jest bardzo dużo może być takiego właśnie nacisku na tą indywidualną naszą działalność, to ta obrzędowość też nam może pomóc po prostu to właśnie stworzyć trochę taką przestrzeń. Indywidualnie z tej obrzędowości ktoś coś dostanie, jakiś namysł nad sobą, nad swoją postawą, nad wyzwaniami, jakie przed nim stoją jako instruktorem.
Czyli to jest obrzędowość, która zmusza do refleksji indywidualnej, tak bym sobie to wymyśliła. No i dzięki temu także działa wzajemność, tak? Bo jakby jeżeli mamy swoją refleksję, jeżeli mamy przestrzeń, żeby się nią dzielić, oddziałujemy na drugą osobę. Chciałabym na koniec jeszcze poprosić Cię o to, żebyśmy sobie spróbowały przypomnieć jakieś fajne pomysły na elementy obrzędowości, na te działania, które z tą obrzędowością miały coś wspólnego i pozwolę sobie zacząć, bo mnie zaraz się kojarzy, że my na naszych kursach przewodnikowskich i drużynowych szykowaliśmy sprawności. I to były sprawności związane właśnie z obrzędowością, na przykład sprawności, które nazwy brały od zwierząt. Jak ktoś miał być dobrym, nie wiem, logistykiem, to zdobywał sprawność bobrową w obrzędowości słowiańskiej bodajże. To były sprawności, które były związane z jakimiś takimi średniowiecznymi zawodami i one nawiązywały do tego, co wykonywali kursanci podczas kursu, czyli na przykład do ułożenia ogniska, do poprowadzenia zastępu, do poprowadzenia apelu, do służby wartowniczej, do służby kuchennej, mnóstwo takich rzeczy właśnie w tej otoczce tej obrzędowości.
Pewne rzeczy właśnie związane z tym kursem, o którym wspomniałam, kursem komendantów szczepów, motywem szachowym. I jedna rzecz to jest właśnie ta, o której też opowiadałam, o tym właśnie tej też szachownicy ciągle gdzieś tam obecnej, ale mieliśmy taki element trochę obrzędowy, trochę właśnie związany z obrzędowością, ale też właśnie związany z tym właśnie, jak to gdzieś tam wplatać. Mieliśmy na przykład taką akcję Król w zagrożeniu. Spadały takie właśnie sytuacje problemowe na zastępy kursowe, związane często z tematem zajęć, które się toczą, bo to tak nagle się po prostu pojawiały, no bo wiadomo, że kryzysy kadrowe nie czekają na przerwę, tylko pojawiają się gdzieś nagle i oni faktycznie gdzieś tam musieli się z tym zmierzyć.
To mi się przypomina pewien element z wielkiej gry. Oczywiście wymusiła to pandemia, ale myślę, że to też jest do wykorzystania w innych okolicznościach. My wysyłaliśmy paczkę do kursantów, gdzie były różne rzeczy związane z grą w ogóle jako taką, bo tam były kości do gry, były karty, które oni mieli wykorzystać podczas zajęć, ponieważ niestety pierwszy zjazd tego kursu był kursem online. To zupełnie na inną historię przy ognisku. Mam nadzieję, że już nigdy nie będziemy musieli tego powtarzać, ale zadbaliśmy o to, żeby te zajęcia, mimo tego, że one były online, żeby się toczyły faktycznie aktywnie. Te rzeczy, które były wysłane, były wykorzystywane podczas tych zajęć.
Jak sobie myślę w ogóle też o kursach, no to oczywiście to są wszystkie jakieś naturalne elementy typ graficzne, czyli nie właśnie, że możemy mieć jakieś chusty kursowe w różnych kolorach, czy obwódki mogą mieć w różnych kolorach, zależnie od tego, jak zastępy na przykład, na co się zdecydują. Więc myślę, że takie elementy też zawsze bardzo dobrze mogą budować tą taką zewnętrzną może też wspólnotę. Ale myślę sobie, że w ogóle dobrze też tworzyć początek, rozpoczęcie dnia i zakończenie dnia w kontekście właśnie jakimś obrzędowym. Ja pamiętam, jak mieliśmy taką obrzędowość indiańską, Wakatanka, taka codziennie mapa była uzupełniana z poszczególnymi krainami. To było super, bo każdego dnia się coś się działo, coś, co budowało obrzędowość i trochę wprowadzało, co danego dnia się będzie działo. Więc to pamiętam, że też było jakieś takie inspirujące.
Taką mam myśl jeszcze na koniec, że z obrzędowością i tymi elementami idzie też taka nauka i wychowanie w estetyce. To są bardzo ważne elementy obrzędowości, to są te, które właśnie są przygotowane wcześniej. Tutaj na mateczniku mieliśmy krążki ze zwierzętami, które były przygotowane, bo były wypalone zgodnie ze swoim <laughs> zainteresowaniem i szukuję makramy, które są jakoś tam związane z kursem. I dbamy o to, żeby to wszystko właśnie było ładne, estetyczne, żeby można było, żeby to też oddziaływało na nasze zmysły, na duchowość w ten sposób, też poprzez taką kulturę trochę, sztukę, może sztuka to za duże słowo, ale jednak właśnie estetykę. I myślę, że o to też warto dbać.
To też pokazuje, że my tą obrzędowość traktujemy poważnie, się do niej przygotowujemy, że nie robimy tego na ostatnią chwilę.
Czyli że my mieliśmy pomysł i naprawdę nam na tym zależy i właśnie przygotowanie takie właśnie w szczegółach tej często obrzędowości, że właśnie nie jest zrobiona na kolanie, że szybko coś tam wycinamy i wymyślamy. Ta jakość też buduje.
I tego Wam życzymy, żebyście mieli bardzo dobre pomysły, żebyście mieli czas, żeby je fajnie dopracować i przygotować, żebyście je czuli jako kadra kursu, a Wam, którzy będziecie uczestnikami, żebyście mieli to naturalne poczucie, że to jest też obrzędowość, która jest dla Was. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Czuwaj!
Czuwaj.
Rozmowa o obrzędowości niespodziewanie przyniosła mi bardzo dużo wspaniałych wspomnień z kursów, które razem robiłyśmy. Mam nadzieję, że i Wasze obrzędowości będą tym elementem, który będzie te pozytywne emocje przywoływał i że będziecie mogli skorzystać nie tylko z naszych rad, ale także ze swoich doświadczeń, by tworzyć wspaniałe obrzędowości, które kursantom pozwolą pamiętać kurs na wiele, wiele lat. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i jak zwykle zapraszam w kolejnym miesiącu.